29 lipca minęła 16. rocznica śmierci Edwarda Gierka. Na cmentarzu w sosnowieckim Zagórzu jak co roku uczczono jego pamięć.
No cóż, rocznica już jest 16., kolejna rocznica, czas płynie, ale również w tym czasie zachodziły bardzo niekorzystne zjawiska polityczne na naszej scenie politycznej w Polsce. Między innymi na wniosek Instytutu Pamięci Narodowej. Myślę, że to nie jest w pełni Instytut Pamięci, to jest może Instytut częściowo Niepamięci Narodowej. Sejm w określonym gronie, w określonych warunkach, bez oczywiście już udziału lewicy, bo już tej lewicy nie było, uchwalił ustawę, tak zwaną ustawę dekomunizacyjną, bardzo szkodliwą ustawę dla naszego kraju, która zakłada, że wszyscy, którzy w latach, w okresie PRL-u, Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, uczciwie pracowali dla tego kraju, starali się umocnić ten kraj, są traktowani jako ludzie, którzy kooperowali z wrogiem, który, prawda, skądś przybył. Innymi słowy, wychodzi się z założenia, że mieliśmy dwie okupacje. Prawda? To jest absolutnie nie do przyjęcia takie założenie. Okupacja była, ale drugie to był podział stref wpływu za zgodą naszych aliantów, naszych przyjaciół zza oceanu, Amerykanów, Francuzów, Wielkiej Brytanii. Był to podział stref wpływu na kraje, które jednak miały dużą samodzielność działania. I myśmy wtedy w okresie Polski Ludowej budowali ten kraj. Nie byliśmy zdrajcami. A dzisiaj w wielu przypadkach tych ludzi się potępia, dlatego że dla obecnie rządzących ważniejsi są ci, którzy zaraz po wojnie chodzili po lasach i mordowali.
Na spotkanie przy grobie Edwarda Gierka przybyli goście z całej Polski, reprezentujący różne środowiska oraz generacje.
Rzeszowszczyzna zmieniła się radykalnie w tym okresie. Powstało wiele zakładów, powstało dziesiątki tysięcy mieszkań. Później już nie było tak po dekadzie Gierka. I ludzie na Rzeszowszczyźnie też pamiętają o osiągnięciach tego okresu. Przecież wielu Rzeszowiaków mieszka w mieszkaniach z tamtego okresu.
I przyjechaliśmy tutaj po prostu uczcić pamięć Edwarda Gierka jako człowieka, który wziął i zrobił bardzo wiele dla Polski i przeciwstawić się też, pokazać, że nie wszyscy, no ja jestem takie 40+, nie wszyscy biorą i myślą tak, jak w tej chwili promuje to jedynie słuszna partia i jedynie słuszny Instytut Pamięci Narodowej, że są ludzie, którzy pamiętają tamten okres. I teraz tak, jeżeli w tamtym okresie było tak źle, to co oni wszyscy od tego 89 roku wyprzedają? Jeżeli cały czas były wyprzedawane jakieś zakłady i tak dalej, a Polska po II wojnie światowej była zrujnowana, to chyba ktoś to kiedyś wybudował. Tak samo teraz ta cała reprywatyzacja w Warszawie czy w innych miastach, no przecież cała Warszawa była zniszczona. Ktoś to odbudował, prawda? Więc nie można mówić, że nic się w Polsce nie działo, że to była jakaś czarna dziura, gdzie tylko wszystko było wciągane, tak dalej. Przecież cała Polska została odbudowana po zniszczeniach II wojny światowej. Również można powiedzieć, że przed II wojną światową, w tak słynnej i chwalonej przez jedynie słuszną partię II Rzeczpospolitej, no to było 80% chłopstwa, tak? To co się stało po II wojnie światowej, prawda? To byśmy, czy według tych, co tak chwalą drugą Rzeczpospolitą, chcieliby, żeby dalej było tylko analfabetyzm, żeby było samo chłopstwo, tak dalej, może by chcieli, żebyśmy byli parobkami Europy Zachodniej.
Przywódca Polski z okresu PRL na Śląsku i w Zagłębiu wciąż budzi emocje.